Cześć. Gdybym dostawał złotówkę za każdym razem, gdy syn kierowcy Formuły 1 idzie w ślady ojca i też trafia do królowej motorsportu, to mógłbym sobie kupić kilka monsterków. Nie jest to szczególnie dużo, ale w sumie ciekawe, że taka sytuacja ma miejsce średnio co 5 lat. Pierwszym takim przypadkiem byli panowie Parnell. Reg Parnell od małego miał motoryzacyjną zajawkę. Grzebał w samochodach, handlował nimi, kolekcjonował, ścigał się i był także menadżerem zespołów wyścigowych. Ścigał się również w F1, gdzie swój pierwszy wyścig ukończył na trzecim miejscu. Było to Grand Prix Wielkiej Brytanii w 1950, czyli pierwszy wyścig Mistrzostw Świata F1 w historii. Reg brał udział jeszcze w 6 Grand Prix, ale bez większych sukcesów. Jego syn, Tim, wziął udział w 4 Grand Prix w latach 1959-63, kwalifikując się do dwóch. Jeden skończył na 10. miejscu, a z drugiego się wycofał. Po śmierci ojca w 64 objął pieczę nad jego zespołem wyścigowym. André Pilette po II wojnie światowej odnosił sukcesy w wyścigach na szczeblu krajowym. Niestety w Formule 1, gdzie z przerwami ścigał się od 51 do 64, radził sobie zdecydowanie gorzej. Punktował tylko raz i biorąc udział w 14 Grand Prix, 4 razy się nie zakwalifikował, raz nie wystartował i 2 razy nie ukończył wyścigu. Jego potomek, Teddy, odnosił sukcesy w kartingu, próbował swoich sił w kart, Le Mans, 2 razy wygrał w europejskiej Formule 5000, a jeśli chodzi o F1, to w 74 brał udział w jednym wyścigu i w 3 weekendach wyścigowych w 77. W weekendach, nie wyścigach, bo niestety się do żadnego z nich nie zakwalifikował. Sir Jack Brabham, założyciel zespołu Brabham i trzykrotny mistrz F1, miał trójkę synów: Jeffa, Gary'ego i Davida. Gary i David, tak samo jak ojciec, jeździli w F1. Gary jeździł w 1990 roku w zespole Life. Jeździł, ale się nie ścigał, bo nie zakwalifikował się do żadnego z dwóch wyścigów, do których był zgłoszony. Mogło mieć to jakiś związek z kondycją zespołu. Mieli bardzo ograniczone środki, ich silnik W12 był najsłabszy w stawce, a bolid był delikatnie mówiąc daleki od ideału. Ciężki, awaryjny i źle się prowadził. No i sam zespół ponoć nie miał nawet własnego miernika ciśnienia i musiano go pożyczać. Gary podziękował za współpracę, a włoski zespół zniknął ze stawki po zaledwie jednym sezonie. I to nie całym, bo w ostatnich dwóch wyścigach nie wzięli udziału. David miał trochę więcej szczęścia. Trafił do Brabhama, który jednak nie był już własnością Brabhamów, pościgał się tam rok, osiągając takie rezultaty i mu podziękowano. I przy okazji, bracia nie mieli okazji spotkać się na torze. David do F1 wrócił w 1994 jako kierowca Simtek, a jego partnerem był Roland Ratzenberger. Tak, ten Ratzenberger. Dosłownie po dwóch wyścigach zginął jego kolega z zespołu. David dokończył sezon i do F1 już więcej nie wrócił.
Graham Hill trafił do F1 jako mechanik, a odchodził jako legenda. Dwa mistrzostwa świata, 14 zwycięstw, z czego 5 w Grand Prix Monaco. Do tego, jako jedyny kierowca w historii, zdobył potrójną koronę motorsportu. Niestety zginął w 75 w katastrofie lotniczej. Jego syn, Damon, miał wtedy 15 lat. 6 lat później zaczął ścigać się motocyklami bez większych sukcesów, by później zamienić dwa koła na cztery. Wziął udział w Le Mans, ścigał się w brytyjskiej F3, Formule 3000, w 91 był kierowcą testowym Williamsa, a w 92 został kierowcą F1 w Brabhamie. W latach 93-96 jeździł w Williamsie, zdobywając mistrzostwo w 96. Sezon 1997 przejeździł w Arrows, zdobywając jedno podium, a dwa kolejne w Jordanie, wygrywając jeden wyścig. Po zakończeniu kariery w F1 brał udział w innych seriach i pojawiał się w mediach jako ekspert czy komentator. Wilson Fittipaldi Jr. był bratem Emersona Fittipaldiego, dwukrotnego mistrza F1 i pozostał w jego cieniu. W F1 spędził 3 sezony, a jego najlepszym rezultatem w mistrzostwach było zajęcie 5. miejsca, ale jeśli weźmiemy pod uwagę wyścigi, które nie zaliczały się do mistrzostw, to debiut Wilsona był udany. Skończył Grand Prix Brazylii na trzecim miejscu. Jego syn, Christian, jeździł w F1 w latach 1992-94 dla Minardi i Footwork, osiągając takie wyniki, a największe sukcesy odnosił poza Formułą 1. Co ciekawe, w badaniu Uniwersytetu w Sheffield, które matematycznie miało wyłonić najlepszych kierowców F1, Christian znalazł się na 11. miejscu, zaraz przed Lewisem Hamiltonem. Powiedzieć, że Mario Andretti dużo osiągnął w motorsporcie, to jak nic nie powiedzieć. Mistrzostwo F1, 4 mistrzostwa w Indy, zwycięstwa w Indy 500, Daytona 500, w 12-godzinnym wyścigu na Sebring, no dużo tego było. Jego synowie, Jeff i Michael, również zostali kierowcami wyścigowymi, a Michael jeździł w F1, konkretnie w McLarenie z Ayrtonem Senną. Niestety nie poszło mu tam najlepiej. Co prawda zdobył jedno podium, ale nie mógł się dogadać z samochodem, rozbijał się i dodajcie sobie do tego jeszcze presję ze strony zespołu i dojazdy z Ameryki. Michael nie dokończył sezonu, a na jego miejsce wskoczył Mika Hakkinen. Młodszy Andretti sprawdził się za to w kart i Indy, zarówno jako kierowca, wygrywając łącznie 42 razy i zdobywając tytuł w 91 oraz jako właściciel zespołu. Aktualnie zarówno Mario, jak i Michael zaangażowani są w tworzenie najnowszego zespołu F1, Cadillaca. W 1977 Gilles Villeneuve debiutował w F1 jako kierowca McLarena, od razu zwracając na siebie uwagę Enzo Ferrariego. Wkrótce dołączył do Ferrari, w którym jeździł do 82, gdy zginął w wyniku obrażeń poniesionych w wypadku podczas kwalifikacji na torze Zolder. Na podium znalazł się łącznie 13 razy, 6 razy na najwyższym stopniu, 2 razy zdobył pole position, został wicemistrzem w 79 i do dzisiaj jest uważany za jednego z najlepszych kierowców w historii F1, a tor w Kanadzie nosi jego imię.
Jego syn, Jacques, od dziecka interesował się sportami motorowymi, a wujek zabierał go na gokarty. W późniejszych latach ścigał się w różnych seriach. W 1994 trafił do kart, gdzie już w drugim sezonie wygrał Indy 500 i zdobył mistrzostwo. Jego sukcesy zwróciły uwagę Williamsa i po testach dostał fotel w F1. W swoim pierwszym sezonie został wicemistrzem, w drugim mistrzem, a potem było coraz gorzej. Ale jako że na temat Jacques'a zrobiłem prawie 20-minutowy film, to nie będę się o nim rozgadywać i zachęcam do obejrzenia wspomnianego filmu. Keke Rosberg był pierwszym fińskim mistrzem świata Formuły 1. Tytuł zdobył w 1982, jeżdżąc dla Williamsa, a sukcesy odnosił także poza torem, jako menadżer m.in. Miki Häkkinena i swojego syna, Nico. Co ciekawe, Nico, mówiący kilkoma językami, nigdy nie nauczył się fińskiego, a w F1 jeździł pod niemiecką flagą. Zresztą urodził się w Niemczech, a jego matka jest Niemką. Nico ścigał się od małego. Przez gokarty i serie juniorskie, m.in. GP2, które wygrał, po Formułę 1, gdzie został kierowcą testowym Williamsa w 2005. W 2006 został pełnoetatowym kierowcą, a w 2010 przeszedł do Mercedesa, gdzie ścigał się u boku Michaela Schumachera, a największym osiągnięciem Nico jest pokonanie siedmiokrotnego mistrza świata Formuły 1 Lewisa Hamiltona w równej maszynerii i zdobycie tytułu mistrzowskiego w 2016, po którym zakończył karierę kierowcy i skupił się na karierze youtubera. Czasami można go także usłyszeć jako komentatora F1. Manfred Winkelhock ścigał się w wielu różnych seriach, często równocześnie. Jedną z nich była Formuła 1, w której przejeździł 4,5 sezonu w 1980 i od 1982 do 1985. Jego najlepszym rezultatem w wyścigu było piąte miejsce. Sezonu 85 nie ukończył, bo niestety zginął w wyniku odniesionych obrażeń po wypadku w Budweiser GT. Jego syn, Markus, również został kierowcą wyścigowym, choć jego przygoda z F1 była bardzo krótka. Markus był zastępstwem Christiana Albersa i jego kontrakt ze Spykerem obejmował zaledwie jeden wyścig – Grand Prix Europy w 2007. Wystartował jako ostatni, prowadził przez 6 okrążeń i wycofał się na 15 przez awarię bolidu. Markus ściga się do dzisiaj w wyścigach GT. Satoru Nakajima zaczął się ścigać dość późno, bo dopiero w wieku 20 lat i osiągał sukcesy w japońskiej Formule 2, wielokrotnie ją wygrywając. Do F1 trafił w wieku 34 lat, w debiutanckim sezonie był zespołowym partnerem Senny w Lotusie, później jeździł z Nelsonem Piquet i łącznie wziął udział w kilkudziesięciu wyścigach, a jego najlepszym rezultatem było czwarte miejsce. Starszy syn Satoru, Kazuki, zadebiutował w F1 w ostatnim wyścigu sezonu 2007 w Williamsie u boku Nico Rosberga. Przejechał dwa pełne sezony bez fajerwerków, ale za to osiągał sukcesy w WEC-u, wygrywając dwa razy mistrzostwa i wygrywając trzykrotnie 24-godzinny wyścig w Le Mans.
Nelson Piquet, trzykrotny mistrz świata F1, odnoszący sukcesy biznesmen, a także dość kontrowersyjna postać. Mimo wszystko nie można mu odmówić talentu i sukcesów. Jego syn, którego wspierał, tworząc nawet specjalnie dla niego zespół wyścigowy i który wygrał na przykład brytyjską Formułę 3, też na pewno odnosił sukcesy w F1, prawda? Prawda? Niestety Nelson Piquet Jr. jest najbardziej znany z celowego rozbicia się w Singapurze w 2008 i afery Crashgate. I mamy o tym nawet film. Nelson Jr. w F1 spędził niecałe dwa sezony, raz zdobył drugie miejsce, ale był objeżdżany przez zespołowego kolegę. Ściga się do dzisiaj w różnych seriach i odnosił sukcesy poza F1. Między innymi zdobył dwa mistrzostwa Formuły E. Mimo pochwał od samego Sir Jackiego Stewarta i wygranej w F3, Jan Magnussen nie zawojował Formuły 1, a największe sukcesy odnosił w wyścigach wytrzymałościowych. Jego syn, Kevin, zaczął jazdę w F1 w McLarenie i w pierwszym wyścigu zdobył podium. Niestety potem nie było już tak kolorowo. Do końca swojej kariery nie wrócił do top 3, w 2015 roku stracił fotel i był rezerwowym, w 2016 Kevin trafił do Renault, a potem do Haasa, a Haas wiadomo. W 2021 Kevin ponownie nie miał fotela, by w 2022 wrócić do Haasa i zdobyć z nim pole position. Kolejne dwa sezony również spędził w Haasie jako partner swojego dawnego nemezis, Nico Hülkenberga. Na szczęście między panami nie było już spiny i obaj opuścili Haasa po 2024. Nico dalej jeździ w Formule 1, a Kevin w wyścigach wytrzymałościowych. Jos Verstappen ścigał się jako dziecko go-kartami, następnie bolidami, m.in. w niemieckiej Formule 3, a przygodę z F1 zaczął od testów z zespołem Arrows w 93. Poszło mu tak dobrze, że odezwały się do niego wszystkie zespoły poza Ferrari i Williamsem. Kontrakt podpisał z Benettonem i w 94 jeździł u boku Michaela Schumachera, zdobył dwa podia, został podpalony i pod koniec sezonu zastąpiony przez Johnny'ego Herberta. W kolejnych sezonach jeździł dla różnych zespołów, punktował zaledwie 4 razy i po 2003 pożegnał się z F1, ścigając się jednak dalej w innych seriach. Między innymi wygrał Le Mans w klasie LMP2. Kariera Josa została jednak przyćmiona przez osiągnięcia jego syna, Maxa, ale Jos najpewniej jest z takiego obrotu spraw zadowolony, bo gdy tylko Max zaczął się interesować wyścigami, Jos stał się jego mentorem, trenerem i menadżerem. Choć jego metody wychowawcze i treningowe, na czele z historią o stacji paliw, były delikatnie mówiąc kontrowersyjne, tak Max przyznaje, że dzięki nim stawał się coraz lepszym kierowcą i obecnie ma z ojcem dobrą relację. Przy okazji Max jest najbardziej utytułowanym synem kierowcy F1 w historii, a poza czterema mistrzostwami ma na koncie trochę rekordów. Między innymi najwięcej wygranych w sezonie i z rzędu, najmłodszy kierowca F1 czy najmłodszy zwycięzca Grand Prix.
Dziś standardem jest stawianie pierwszych kroków w motorsporcie w wieku kilku lat, ale dawniej nie było to tak powszechne. I zanim Jonathan Palmer zaczął się ścigać, zdążył zostać lekarzem. Nie przeszkodziło mu to w wygraniu brytyjskiej F3 czy europejskiej F2 i dostaniu się do F1. Niestety tam już nie odnosił sukcesów, ale gdy skończył ze ściganiem, został komentatorem i pomagał także przy tworzeniu McLarena F1. Jego syn, Jolyon, również został kierowcą wyścigowym. Wygrał GP2, wcześniej był drugi w Formule 2, został kierowcą testowym Formuły 1, a w 2016 pełnoetatowym kierowcą Renault. Biorąc pod uwagę formę francuskiego zespołu oraz fakt, że był to pierwszy sezon Palmera, to poza paroma wpadkami nie było najgorzej. Zdobył aż jeden punkt i nie odstawał bardzo mocno od Kevina Magnussena. Ale w 2017 miał częste awarie, zdobył punkty aż jeden raz, a nowy partner, Nico Hülkenberg, przejechał się po nim jak walec i Jolyon został wyrzucony z Renault przed końcem sezonu. Niemniej między innymi dzięki temu krótkiemu epizodowi został komentatorem i ekspertem F1. Kiedyś w F1 jeździli bracia Schumacherowie. Michaela zna prawie każdy, jest uważany za jednego z najlepszych kierowców w historii i zdobył 7 tytułów. Ralf wygrał 3, ale wyścigi i wydaje mi się, że bardziej jest znany z głupich wypowiedzi niż z jazdy w F1. Obaj mają synów, którzy się ścigają. David, syn Ralfa, doszedł do F3 i obecnie ściga się samochodami GT. Mick, syn Michaela, wygrał zarówno F3, jak i F2, był kierowcą testowym Saubera oraz Haasa, a w 2021 stał się pełnoetatowym kierowcą, trafiając do amerykańskiego zespołu. Choć w swoim pierwszym sezonie nie zdobył punktów, to przez cały sezon regularnie objeżdżał swojego partnera, Nikitę Mazepina. W 2022 Mazepina zastąpił Kevin Magnussen i na jego tle Mick nie prezentował się aż tak dobrze. Ponadto jego kraksy kosztowały Haasa miliony i z Mickiem się pożegnano. Po rozstaniu z Haasem Schumacher był kierowcą rezerwowym i testowym w F1, a aktualnie jeździ w WEC-u w zespole Alpine. I to by było na tyle. Źródła i ciekawe linki, w tym ten do Discorda, zostawiam jak zwykle w opisie i zachęcam zwyczajowo do subowania, komentowania oraz łapkowania. Polecam także nasze inne filmy, na przykład te. Miłego dnia i do następnego.